Dzień dobry. Jestem sobie tutaj na dole koło Venore i mam taki problem, że chyba chodzi tutaj pan z botem, ponieważ parę godzin temu próbowałem już tutaj pozabijać sobie te swamplingi, ale był tutaj taki pan, setny rycerz, no to myślę sobie, że nie będę mu jakoś bardzo... O, widzicie, nadchodzi i patrzcie się, on mnie w ogóle ignoruje. Stanie sobie w tym samym miejscu, poczeka, aż wszystko zostanie zabite. Jakieś ugrychy zrobił, czyli zjadł chyba te jajka. No i bot jest jak cholera. Także ja nie wiem za bardzo, o co chodzi. Patrzcie, patrzcie, co on robi. No kuźwa. Ja się zastanawiam, bo nigdy nie miałem takiej sytuacji i nie wiem, co on zrobi, jak go zaatakuje. Może napiszę na Discordzie. Ty, daj mi to. No. Wszystko kuźwa zabija, co podejdzie wokół niego. Zastanawiam się, czy mnie też zaatakuje. No, mnie nie. No i omija tą dziurę, bo tutaj się nie respi swampling, ten, no to takie, co dropi to drewno. Widzicie, często on w ogóle nie... On no nie lutuje złota, widać, że zbiera tylko to drewno. Okropne to jest. Chciałem sobie tutaj to porobić, bo akurat miałem ekstra drop ze swamplinga. No i dupsko kupsko. Chodzi tu jakiś taki debil, kradnie mi to. Pyk, moje. Złoto można sobie w sumie brać od niego, ale no ja chciałem to drewno tak naprawdę. I to nie ma co owijać w bawełnę. Kuźwa, ktoś tu ma tu wyliczone. No posrane to jest. Ja go muszę zreportować. Ale w ogóle dziwne miejsce na bocenie. Tu dużo osób chodzi, ja tego nie czaję. Ale jakby botem był, bo naprawdę. Zapytam się tutaj kolegów. Może mi ktoś odpisze.
Dobrze się tu zarabia. Tu można było sobie expić. O, skończyły mi się, to wezmę sobie te strzały. Pyk. Anasy tu drobią. Tu w ogóle można było siedzieć i siedzieć. O, mój Swampling wreszcie. No i widzisz, i dropnęło mi to fajnie. To jest za ile? No, 5000. I u nas też jest za 5000. Gdzie on jest? Kuźwa. Nie wiem, uciekł. Gdzież on jest, kuźwa? Może był tak zaprogramowany, że jak ktoś mu zabije Swamplinga i go nie będzie tam, gdzie miał być. Ujnia z grzybnią tu jest teraz. No już myślałem, że to on. Jak to się wpisuje? Exiva Knikt. Exiva Knikt. Ty, wylogował się skurwiel. Ale beka. <gasps> Tylko żeby mi nie poszedł nastukać teraz. Uciekamy stąd. Biłby mnie. W sensie ucieknę mu. Tyle mam manasów. Bez przesady. Dobra, no to wreszcie teraz ja sobie go zabiję. Dziękuję.